No siema, moi drodzy, ja jestem Elvisoo, witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale z Bedwarsów, no i to jest mój pierwszy odcinek z Bedwarsów od tygodnia, więc w tym odcinku, moi drodzy, zobaczymy, czy stary, poczciwy Elvisoo, który kilka lat temu był w tą gierkę dość dobry, w tym odcinku chociaż jedną osobę zabije, zniszczy komuś łóżko, albo co najlepsze, może nawet wygra, nie mam pojęcia, ale nie byłem jakiś tutaj mega do tego nastawiony, ponieważ właśnie to już z tego co widzę, ten czerwony Steve dość szybko się na mnie wbija, wiecie, Gram teraz w ogóle na moim pierwszym TXT, który sobie w ogóle zainstalowałem w swoim życiu, wiecie, więc to jest Time Dio, na którym grałem serio kupę lat temu, mi się na nim grało bardzo dobrze. W ogóle czemu Steve już tutaj sobie od nas zwiał, moi drodzy, nie mam pojęcia, ale polecimy sobie teraz na niego teraz lekko od góry może, to jest jakiś może pomysł, żeby go wyjaśnić, albo nawet i nie, zaraz się wszystko okaże, czekajcie, mało pena, ty mało pena, Stevie, ale gdzie jest teraz Stevie? A tu jest Stevie, co jest? Ale mnie w ogóle napierdziela ten Stevie, co jest? Chłop serio w klepie był albo mocny, albo miał jakieś cheaty, jakby nie mam pojęcia, więc nie oceniam, ale naprawdę to było aż dziwne, wiecie? To było styl aż dziwne. Mamy teraz tutaj jakieś tutaj bloczki i refila, więc teraz tak, gdzie on teraz będzie? On teraz jest na swojej wyspie i powoli się na mnie wbija, wiecie co? Obuduję sobie basicowe łóżko, poczekamy, aż on się wbije do mnie, ponieważ wtedy nie zabije mnie aż tak łatwo, wiecie, ponieważ wtedy mam jakiekolwiek szanse, aby mu zadać jakieś tutaj w ogóle cios, to nie? A bez tego to wątpię, więc serio. Polecimy sobie tutaj właśnie też przy okazji na mida w międzyczasie, żeby sobie już tutaj most zbudować, a potem niech ten Steve się na mnie wbija, poczekamy sobie na niego. <clears throat> Śmiało, Stevie, śmiało, nie krępuj się, Elvisia, nie krępuj się, serio, na luzie mod. Czemu jakoś tutaj fireball, żeby go nie rzucić, nie mam pojęcia, ale wszystko jest możliwe. Okej, chyba nie. Ty, czemu tu jest tak bezpiecznie na razie? Czemu on mi tutaj nic nie robi? Oj, w końcu się na mnie rzucił, moi drodzy, spoko. A nie, dalej nic nie robi, kurde, nie wiem, o co tutaj chodzi w ogóle, ale wiecie co? Kupmy sobie tutaj pułapkę, kupmy sobie tutaj trapa chyba na oślepienie, a kolejne, to kupimy sobie, czekajcie, to jest efekt oślepienia, to jest to. Ja sobie tutaj kupimy protection, no i teraz w tym momencie czekamy na Steve'a, moi drodzy, jak się na nas tutaj wbije, zabijemy go i polecimy sobie na kolejną drużynę, co nie? Taki jest mój koncept na tą akcję. Chyba że będę miał sporo szczęścia, nie! Mój fart nie wypalił, nie? Kurde, głupi Steve, nie? Głupi Steve. Teraz sobie poczekam pół roku, aż on się na mnie wbije, co nie? W ogóle tu już jest chyba kolejna osoba, moi drodzy, więc dupa, przez tego debila moja ręka jest przegrana, ponieważ on już tutaj właśnie kombinuje, no i mamy tutaj teraz fokus od dwóch teamów naraz, więc przez tego tutaj cepa, nawet mój trap poszedł, moi drodzy, na marne, fireball się zepsuł i też nie działał, więc wiecie co? Mam to w dupie, uciekam stąd, już tutaj po prostu wkurzyłem, co nie? Jakby głupi Steve, co nie? Typ, który nawet w tą grę nie potrafi grać, mi psuje cały gameplay, co nie? I teraz tu się na mnie już bije różowy, który mi zniszczy łóżko, moi drodzy. Mam to gdzieś po prostu, wiecie, mam już tutaj to serio gdzieś, jeszcze mnie tutaj chłop próbuje zabić, ale serio, to jest taki, nawet wiecie co, uspokoję się, już go aż tak będę tutaj wyzywał. Po prostu się tutaj spróbujmy, moi drodzy, uspokoić i może tą rękę, a nuż wygramy, co nie? To jest serio się jakoś nawet tutaj mega nie nastawiam, co nie, bo to jest serio, widzę, że już takie dość kiepskie i trudne, ale still, szansa jakaś tam jest, więc no spoko, ale się już serio tak wkurzyłem po prostu, że aż zacząłem <laughs> wyzywać, co nie? Ale no kurde, dwóch typa się na mnie wbija, on zamiast się bić z tym oru, żeby też nie ma łóżka w ogóle, moi drodzy, więc spoko. Dla mnie spoko, mam też jakieś 8 emeraldów, wiecie, więc <clears throat> to jest dość dużo w sumie, wiecie? To jest dość dużo emeraldów, więc dzięki nim może tą rękę nawet wygramy. Ej, on spadł do Voida!
O kurde, mamy teraz nawet taką opcję, żeby się z tym wbić do mojej bazy i nie umrzeć, więc serio. A ręka nam idzie coraz lepiej, moi drodzy, naprawdę. Ja jestem zdziwiony, jak ta ręka nam teraz tutaj się rozwinęła. Tylko teraz tutaj chyba będę kolejnym celem tego złotego, który jest chyba na ręce dość dobry, bo każdego wyjaśnia. I ma jeszcze tutaj nawet łóżko gościu, więc serio to jest dość kiepsko z tym. Ale spokojnie, tam jest też, widzę, że jakiś zielony. Więc może ogarniemy teraz sobie, moi drodzy, łuk na Power dwójkę. <clears throat> Ogarniemy sobie jedną potkę na niewidzialność. I może coś tu jeszcze zdziałamy, co nie? Może coś tutaj jeszcze zdziałamy w ten sposób, żeby kogoś zabić, co nie? Ja głównie będę chciał temu gościowi łóżko wyjaśnić, wiecie? Bo on tu jest moim takim głównym przeciwnikiem, z tego co mi się wydaje. Zielony jest taki, bym powiedział, że no przejdzie, bo gość nawet nie ma łóżka, co nie? Więc serio z nim to jest akurat myślę, że dość bardziej luźno. Ale ten pomarańczowy myślę, że tutaj ogarnia tą rękę bardziej niż zielony. Zaraz zobaczymy sobie tutaj zresztą to, jak to wygląda. Okej, on teraz jest na swoich diaksach tutaj po prostu widzę. <clears throat> Okej. Ale gdzie jest? O nie! Tu jest pomarańczowy, moi drodzy, więc szybka, szybka orka, taktyczna orka, taka serio taktyczna, taktyczna. Chodź, Stevie, chodź do Elvisia, chodź do Elvisia, śmiało, chodź do Elvisia. Oj, wywalił się, ha! Okej, jeden fireball to poszedł, moi drodzy, ale spoko, było warto, bo teraz mamy tutaj też normalnie emeraldy z mida, które sobie możemy zgarnąć. Aha, one się jeszcze nie zrespiły, to dość kłopot z tego jest akurat, wiecie co, no dość, to jest problematyczne, ale spoko. W ogóle mój łuk, jeden hit, zabiera im po 5 HP. To jest serio dużo, kurde, wiecie, to jest serio nie mało. Jakby dzięki temu możemy mieć serio tutaj spoko. Nie odbiłem tego fireballa, naprawdę? Myślę, że go odbiję. Okej, <clears throat> walniemy sobie go tutaj jeszcze raz, tego gościa. Tutaj głównie musimy się jednak, wiecie co, przed tym pomarańczowym chronić, bo tutaj gościu myślę, że tutaj nam bardziej zagraża niż tutaj, wiecie, niż zielony. Chyba że walniemy go z tej odległości? Czy to jest nierealne? Nie, to jest chyba nierealne, wiecie. Ej, czy to była perełka? Nie. Ej, bo się tak chwilę, wiecie co? Tak miałem taką chwilę dezorientacji, taką mocną, więc miałem takiego laga, czy jest wszystko w porządku, wiecie? W ogóle on umarł, więc nice, nice, bardzo fajnie. Więc teraz wiecie co? Się teraz po prostu możemy na tego green tutaj bardziej usiąść, no. Bo z moim łukiem tutaj myślę i z moją, no dość małą ilością strzał sobie jakoś poradzimy. Chyba że wbiję teraz sobie po zbrojkę lepszą, wiecie, bo to jest też coś, co nam się przyda, co nie? Bardziej tutaj, że ten gościu ma serio bardzo dużo diamentów, a z tymi diamentami naprawdę ma łatwiejszą gierkę. No brawo, brawo frajerze. To się tutaj nie pykło, widzę, więc spoko. Okej, będzie już na Protection dwójkę, moi drodzy, więc steel, nie ma tragedii, to nie sobie jakoś ogarniemy zaraz więcej strzał, żeby gościa móc normalnie zabić jakiegoś. No i przy okazji, <clears throat> se kupmy tutaj Protection dwója, okej. Następnie sobie kupmy nawet tutaj mieczyk żelazny, kupmy sobie tutaj minimalną chociaż ilość strzał, kupmy sobie diamentową zbroję, ponieważ czemu mam tego nie zrobić, kupmy sobie firebola. No i moi drodzy, żyjemy, nie umieramy, co nie, to jest serio, a ręka nie jest taka tragiczna. Oprócz tego, że to się już tutaj wbija na bazę pomarańczowy, a wbije się pewnie na mnie akurat zamiast na zielonego, bo ja wiem, jak to wygląda, moi drodzy, zawsze w praktyce. Nie. Nie, on mnie chyba nie widzi. <clears throat> Ty, on mnie chyba nie widzi. Czy mnie widzi? Nie widzi mnie chyba, ty! On się wbija na greena? On się wbija na greena, moi drodzy, więc mamy teraz tutaj już taki, bym powiedział, że luzik, luzik, arbuzik, serio spoko. On mnie też tutaj nie bije z fireballi, więc fajnie. <clears throat> Polecimy teraz sobie po jakieś może inne diamenty jeszcze swoją drogą. Zgarniemy innym teamom jakieś diaksiory.
I będziemy serio w takiej komfortowej sytuacji, wiecie? I będziemy mieli tutaj serio komfort. O kurde, już nie ma zielonego, moi drodzy. Nie sądziłem, że tutaj ten gościu to aż tak szybko odwali, że go wyeliminuje, wiecie? Ale spoko, nie ma tragedii, wiecie co, nie ma tragedii. Jego nie ma w ogóle w swojej bazie teraz, więc może na farcie mnie teraz nawet gościu nie zauważy. Więc szybko, fireball tutaj wbija. <clears throat> Ty! No nie gadaj! No nie gadaj, żeby się udało. Wyjaśniłem mu teraz normalnie łóżko, moi drodzy. Ej, co jest? Ja mu wyjaśniłem łóżko. Elvisoo. Taki noob jak ja, moi drodzy. Taki noob jak ja, okej. Kupmy sobie tutaj dwa refile i parę strzał jeszcze. Kupmy sobie drugą niewidkę. Kupmy sobie firebola w ogóle kolejnego. <clears throat> No i teraz to gramy, co nie? No i teraz to my gramy, moi drodzy, tylko mam tutaj mało mostów, żeby się gdzieś wbić, wiecie? Ale spokojnie, on jakoś sobie tutaj mega dużo itemów nie zdążył ogarnąć po prostu, bo nawet nie ma kiedy tego zrobić, więc jestem dalej w dość komfortowej sytuacji. Polecimy teraz sobie na Dex i sobie ogarniemy jeszcze szybko Protection trójkę, a następnie możemy jeszcze z nich chyba bić, co nie? Bo to jest serio gościu ma spoko itemy, ale nie aż takie spoko, żeby mnie wyjaśnić. Chyba że... Nie, to byłoby zbyt piękne, żeby było prawdziwe, wiecie? To byłoby serio zbyt, zbyt piękne. Aż w to nie wierzę, wiecie? Aż w to serio nie wierzę. Nawet go raz nie hitnąłem, więc kurde... No byłoby to trudne w wykonaniu, ale i tak nie ma tragedii. Dalej żyjemy, mamy aż ponad stack strzał. Mamy deksową zbrojkę, zaraz sobie kupujemy też Protection trójkę, więc serio. Jak gościu nie jest jakimś tam mega kotem w klepie, to go zabijemy, nie? Tylko też tutaj fajnie, gdyby był jakiś bez niewidki gościu, no bo niewidka może tutaj sporo akurat planów popsuć, wiecie? <clears throat> Ale tak serio dość sporo tych planów może popsuć. Okej, też sobie kupmy kolejnego tutaj firebola. <clears throat> 4 nam już chyba tutaj po prostu no to wystarczą, wiecie? No i teraz polecimy sobie, ja go tam już widzę, okej. Widzę go teraz na bieżąco, moi drodzy, spoko. On jest też deksowy, okej, czyli nawet nie ma niewidki, nawet nie ma niewidki. Steel spoko, jakby serio, moi drodzy, spoko bardzo. Nie narzekajmy nawet tutaj, jest serio, bym powiedział, że gitara. <clears throat> No chodź, Stevie, chodź. Chodź do Elvisia, chodź do Elvisia. Oj, walnąłem go, ale żyje! W ogóle wow! Nic mu HP nie wzięło, naprawdę. 0,0. Czemu tak mało? Czemu to mu w ogóle nie zabrało HP, moi drodzy? Ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale bardzo nieładnie, bardzo nieładnie. Oj, oj! Oj, odbiłem, odbiłem, nice, odbiłem. Okej, <clears throat> kolejny teraz chyba hitnie. To mu już HP zabiera, widzę, bo ma już tylko tego HP 15, więc steel nie ma tragedii, moi drodzy. To nie jest jakoś tam dużo oczywiście, ale mogło być gorzej, co nie? Ale mogło być gorzej. Oj! Oj, okej. Ej, co? No co? Dobra, moi drodzy, tak szczerze, mam już ten serwer w dupie, jakby naprawdę, walę firebola pod siebie. Normalnie walę sobie firebola pod swój zadek, żeby do gościa się wbić. A ten fireball mi się nie odbija, co nie? Jakby te fireball na tym serwie są takie zwalone, że serio. Był taki moment, w którym miałem takie, okej, tu jest serio spoko z tymi jumpami, co nie? Ale co to ma być spoko, jak kuźde walę tego fireballa, on mi nie działa, co nie? Więc naprawdę, już bym miał totalnego wina, jakby to już byłoby takie proste, żeby tą rękę wygrać, a nie wyszło przez głupi serwer, co nie? Serio Coxcraft już nie propsuje, co nie? Już serio cię nie propsuje. No chodź na mnie, chodź Wiktor, chodź Wiktor, chodź na Elvisia, chodź na Elvisia, okej. Wyjaśniony, moi drodzy, więc fajnie. To w ogóle jakiś gościu ma 5000 łóżek prawie, więc to jest dość dużo. Warto byłoby się z nim jakoś tutaj zmierzyć, żeby go szybko pokonać, wiecie? Okej, okej, no to już mnie Wiktor zabił, bo nie było to zbyt realne, żeby go wyjaśnić. W ogóle tu jeszcze gościu ma 7 koła łóżek, prawie 8000, o kurde. White tu jest jakimś kotem, wiecie? White tu jest jakiś mocny, więc Też by trzeba było go jakoś tutaj szybko wyjaśnić, co nie? Bo tutaj chociażbym chciał jedną rękę wygrać, co nie? Chociaż jedną, moi drodzy, naprawdę. Bo to już byłby win, gdyby nie mój błąd, co nie? Tylko błąd tego głupiego serwera, co nie? Naprawdę, więc mega kiepsko akurat. Mega kiepsko. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. <clears throat> Ty, udało mi się, tutaj po prostu potrzebuję tego spacji, a w klepie jakoś sobie radzę, więc bardzo fajnie. Spory to jest plusik. Polecimy teraz sobie chyba na czerwonego, bo jest najbliżej nas. Albo polecimy sobie na mida. Okej, polecimy teraz sobie na mida, bo tutaj niebieskiego wyjaśnił, więc spoko. Więc tam niech teraz po prostu tutaj biją i będziemy sobie my tutaj robili swoje akurat. Nie będziemy się w to jakoś tutaj bardzo wtrącali. Tym bardziej, że obok mnie jest Aqua, który non stop ma łóżko, wiecie, więc no <clears throat> niekomfortowo też w ogóle w sumie. A może sobie teraz po prostu wbiję na White'a i mu zniszczę łóżko. On mnie widział, ale w sumie mam to gdzieś, wiecie. On mnie widział, ale mam to gdzieś. Może nawet tutaj się zdążę wbić, zanim on umrze, wiecie. A to byłby dla mnie serio mega plus, bo bym wyjaśnił łóżko gościowi, który ma z dobre 8000, okej, sorry, to ma tutaj 4,5 koła, ale spoko. I tak, moi drodzy, i tak spoko. No i nie ma łóżka, gościu, co jest? Elvisoo! Elvisoo, jak sobie poradziłeś ładnie, kurde, wiecie, też tam jakoś może tutaj kupmy trapa, żeby potem nie było jakiegoś faila. Okej, <clears throat> jest jakiś na mnie teraz i nic nie ma żadnego inca. Chyba nie ma, więc nawet tutaj szybko może jakoś wojnę, żeby mieć tu jeszcze jakiś tutaj trochę czasu zaplecze, wiecie, więc szybka akcja. Okej, kto ma tyle? Nie, to dobrze mówiłem, że gościu ma tyle. Okej, ma po prostu tyle killi, okej. Czyli po prostu ma 8000 finali, moi drodzy, więc to jest w sumie dość dużo jak na to, że ma tyle łóżek, więc naprawdę no, coraz bardziej się gościa boję, no, serio. Ale to chyba nie jest jakiś teraz na mnie chętny, żeby wbijać, czy jest? Jest chętny, o kurde, on jest chętny, ale spokojnie, ja mam tego trapa, że on mnie nie widzi, co nie? On teraz mnie nie widzi, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, zabiłem go! Wygrałem arenę! Ty! Wygrałem normalnie arenę, gościu! Nie pytajcie mnie, ponieważ szczerze, sam nie mam pojęcia, jakim cudem ja to zrobiłem, okej? Chłop się do mnie po prostu tutaj wbija, wiecie, gościu, kurde, jeden z lepszych tutaj pewnie na tej edycji, bo ma z 8000 final killi. Ja mam może jakieś 100 tysięcy, na 3000. 100 ogólnie final killi i go tak w totalnym luzie wyjaśniłem, co nie? Ale imo, to jest głównie dzięki temu trapu na to, że gościu był oślepiony, więc serio, <clears throat> to było akurat mocne, więc teraz zobaczymy, mordy, czy gościu z nickiem 0 w Ewantusiak 0 mnie wyjaśni. Jak tak, to kończę z Bedwars, no bo gościu tej serii chyba nie jest w tą gierkę <clears throat> najlepszy. Ty! No! Jak on to przeżył? Jak on to przeżył? Normalnie go zrzuciłem. Jakiś cheater czy co? Jakby nie wiem, to ogólnie chyba się teraz coś tutaj popsuło z antycheatem Craft'a, że taki jest troszeczkę nawalający, wiecie? No nie! To już byłby taki wstyd, ale to już byłby taki absolutny wstyd, moi drodzy. No nie ma takiej w ogóle możliwości, nie? Spadaj z tej Aleksie. Jakby nie. Ja szczerze, moi drodzy, jestem gotowy na wszystko, ale ten gość mnie nie zabije. Może mi wyjaśnić łóżko, ale ja teraz stąd spadam, mam go gdzieś, nie będę nawet z nim walczył, wiecie, bo naprawdę to byłby taki dla mnie wstyd i porażka, gdyby taki Steve mnie wyjaśnił, że po prostu stąd teraz uciekamy, wiecie? Uciekamy teraz sobie innym mostem na jego wyspę. Ty! Okej, <clears throat> okej. Czy on teraz voidnie? Voidnął Steve, voidnął. Wiecie co, ja mam to gdzieś, polecimy sobie na moją bazę teraz, ale taki cep po prostu, kurde, ja nie wiem, jak on to w ogóle zrobił, co nie? Ale ja go totalnie po prostu na totalnym luzie zrzuciłem, a jego nie zrzuciło, co nie? To jest mocne, że ja go tak w totalnym luzie zrzuciłem, to było takie wręcz oczywiste.
A jednak nie wyszło, więc naprawdę to jest po prostu jak dla mnie błąd serwera, no. Okej, czy on teraz się jakoś na mnie będzie wbijał, czy się na mnie nie będzie wbijał? On teraz chyba ma jakiegoś już fireballa, co nie? W zanadrzu, czy nie ma? Czy nie ma? <clears throat> Panie Blue, wbijasz się na mnie, Stevie, czy nie wbijasz się? Spróbuj, spróbuj. Just try, just try, bro, just try, okej. <clears throat> Chyba teraz się na mnie już serio wbija gościu. Więc fireball, więc mieczyk żelazny. No i możemy się klepać, co nie? Oj, chyba że masz zbroję. To się jednak nie bijemy, to się jednak nie bijemy. W ogóle nie było tematu, moi drodzy, okej? Zapomnijmy o tym, to nie miało miejsca. Tam była kiepska wyspa od diamentów. To wcale nie była moja wina, okej? Absolutnie, nie, nie, nie. Ja to po prostu muszę sobie z głowy jakoś wybić. Lecimy coraz dalej przed siebie. Po prostu chyba z tym TXT jestem minimalnie gorszy. Bo na nim dość długo nie grałem, wiecie? Taka moja wygodna <laughs> wymówka, żeby nie było, że jestem po prostu słaby, okej? Przyjmijmy to, moi drodzy, to po prostu sobie jakoś tutaj zaakceptujmy, więc teraz szybko. Gościu ma premkę i tutaj ma jakąś też rangę na serwie, więc ogólnie chyba jest dość dobry. Jakby go Elvisoo wyjaśnił, to byłoby mu pewnie dość głupio, co nie? Ale tak pewnie nie będzie. O kurde, ty! Ty! Co jest Elvisoo? Elvisoo! Coś ty zrobił właśnie. Coś ty teraz zrobił, Elvisoo, okej. <clears throat> Chodź. Chodź do Elvisie, chodź. Chodź, ej. Co on teraz zrobił? Gdzie on jest? Gdzie on zwiał? I czemu tu jeszcze na mnie wbija ten gościu z White'ów? Ej. Aha! To mnie już nie ma po prostu. Ja nie mam pojęcia, kiedy on to zrobił, że on się wbił na moją bazę. Ale spoko, moi drodzy, niech mu będzie. Zjemy sobie tutaj szybko refila. Oj, on ma 8 HP! Spoko! Spoko! Stevie! Stevie! Na Elvisia nie ma takiej w ogóle możliwości, stary. Sorry, ale <clears throat> not today. Not today, bro, not today. Okej, on chyba nie jest jakiś wybitny. Tu jeszcze się na mnie wbija od razu zielony, co jest? Jakby ja mam tutaj serio, bym powiedział, że mocny fokus, to nie? Aha, on umarł, okej. Agencik miał nick, to chyba nie Agentix, moi drodzy, to chyba jednak nie był Agentix. Dobra, kupmy sobie tutaj po prostu teraz, wiecie co? Kupmy sobie mieczyk ironowy, kupmy sobie firebola i zgarniemy sobie jakieś emeraldy, co? Bo bez tego raczej byłoby ciężko. Dobra, tu jest safe. Polecimy sobie tym mostem czerwonego na moją wyspę jeszcze po jakieś itemy. A potem mid, co nie? <clears throat> Bo tutaj fajnie byłoby jednak na odcinku chociaż dwie ręki wygrać, co nie? To byłby serio spoko wynik. Okej, też w ogóle zielony ma teraz fokus od Yellowa, więc bardzo fajnie. Niech sobie tam marnują czas na siebie. A się wtedy tutaj wykokrzę i tą rękę jeszcze wygramy, co nie? <clears throat> I jeszcze tą rękę jakoś sobie ułożymy, więc spoko. Też sobie jakoś tutaj kupmy szybko protection. Kupię nawet tutaj trapa, żeby ich to wkurzało, co nie? Tutaj będą akurat sobie przechodzili, więc spoko. <clears throat> Fireball, więcej klocuchów, jabłuszko i lecimy, co nie? Teraz mid, moi drodzy, jak już sobie ogarniemy jakieś chociaż parę emeraldów, albo chociaż ten głupi łuk na power 2, który jest serio mocny, a mamy już serio taki, powiedziałbym, że mocny win, co nie? Ej, w ogóle tu się na mnie już wbija zielony, widzę, który ma na mnie tutaj straszny fokus, w ogóle nie mam pojęcia po co, ale chłop serio tutaj absolutnie zamiast tą rękę jakoś wygrywać, mimo że właśnie traci łóżko, no to się wbija na mnie, więc no. Kiepsko, moi drodzy, okej, ale spokojnie. Mamy teraz tyle fireballi, że możemy sobie jeszcze komuś na razie tutaj zwiać, co nie? Więc o tylko to się tutaj bądźmy spokojni. Okej, on się zaraz na mnie serio po prostu tutaj wbija, żeby mnie zabić, jakby to jest taki frajer w ogóle. A nie, olał mnie.
Spoko! <clears throat> Mi to pasuje, moi drodzy, serio, mi to nam pasuje. Tylko teraz wiecie co? Polecimy sobie może teraz szybko na żółtego, póki mamy chwilę czasu. Okej. On nie zauważył, kurde, nie zauważył już, no kiepsko, kiepsko. Chyba że go zabiję po prostu. Tu mamy wszędzie bloki na pewno? Tu są wszędzie bloki. Więc co? Napierdzielanka, chłopie, co nie? Napierdzielanka teraz, okej. Niszczymy mu szybko łóżko i stąd uciekamy, żeby mnie chłop tutaj jednak nie wyjaśnił finalnie. Dobra. Spoko, spoko, spoko. I co, goni mnie? Serio mnie gonisz, gościu, z tej odległości? Naprawdę to ci się w ogóle opłaca? Jakby masz 100% wtedy śmierci, no mam po prostu lepsze itemy, więc tego nie rób po prostu, gościu. Okej, wiecie co? Właśnie ja nie mam w ogóle zbrojki, wiecie? Więc zaraz ogarniemy sobie lepszą zbroję, <clears throat> ale wpierw to my sobie w ogóle kupmy ten łuk, co nie? Bo z łukiem, no to... Aha, bo właśnie wszystko poszło na łuk, to nieważne, moi drodzy. To nie była dobra inwestycja, ale też mogła być gorsza, okej? Są gorsze pomysły ludzi na Bedwarsach, co nie? Więc ej, on nie ma w ogóle nawet najlepszego ulepszenia, więc naprawdę... <laughs> Ha, w ogóle poszedł gościu na hita, co nie? Aż się vlogał za ręki, bo się wkurzył, ej, spoko, serio spoko. Jeszcze w ogóle żyje ten zielony, serio. Nie wiem, gdzie on jest teraz w ogóle, wiecie, ale poradzimy sobie jakoś nawet z nim tutaj, okej. Ja tutaj w ogóle raz w tym miejscu umarłem, więc nie mam nawet tutaj pojęcia, od kiedy są w ogóle te tutaj, wiecie, bariery, bo ja tutaj nawet miałem raz śmierć, więc no nie wiem, <clears throat> ale to chyba jest jakieś dość nowe tutaj, postępowe, więc spoko. Szybki mit. Tu jest różowy, który raczej nie jest zbyt dobry. Biały nie ma już łóżka, zielony jest na Wyspie Czerwonej. <clears throat> Więc śmiało, panowie, wbijajcie się na mnie, wiecie co, chyba sobie po prostu teraz kupię zbrojkę diamentową, bo ja mam takie... Ej, on ma łuk! On ma łuk, ej, to niedobrze, wiecie co? Wbiję sobie na moją wyspę, żeby mnie tutaj po prostu gość jakoś teraz nie zabił, ponieważ serio z tymi moimi zaraz itemkami, no to naprawdę szanse maleją, co nie, z moją zbrojką, szanse po prostu maleją. Teraz mi też tylko tutaj, proszę, Green, daj spokój, ja sobie wbiję teraz na moją wyspę i się szybko ogarnę, ok? I mogę się teraz bić z tym zielonym, ok? Ale on mnie nawet teraz nie atakuje, więc spoko. Szybka zbroja. <clears throat> Mam jeszcze tutaj w ogóle 3 emeraldy, więc spoko. Na jakieś potki nam starczy. A nawet na więcej strzał nam starczy, wiecie. Nawet na jakieś tutaj więcej strzał nam starczy, więc spoczko. Dwa refile sobie kupmy. Nawet więcej strzał. Fireballik sobie wbija. Jump, niewidka, <clears throat> protection, nie, sharpness i protection dwójka. No i teraz to się możemy bić z kimś, co nie? Teraz to, moi drodzy, możemy tą aquę sobie wyjaśnić, co nie? A na aquę sobie polecimy właśnie przez chyba Wyspę Żółtych, bo tam będzie najbardziej bezpiecznie. Tym bardziej, że on <clears throat> się na mnie teraz tutaj wbija od moich diamentów, ale nawet jego tutaj łuk nie jest mi straszny, bo jestem teraz zbyt daleko jego wyspy, znaczy jego ogólnie osoby i on mnie stąd po prostu nie trafi, nie ma takiej możliwości, wiecie. Musiałby być serio mega dobrym łucznikiem, żeby mnie aż stąd zabić, nie? Musiałby być taki serio mocny. No a cóż, chyba mu to nie wyszło, co nie? A ja już się tutaj wbijam na jego wyspę i mu niszczymy łóżko. Coś tutaj w ogóle, wiecie co? On ma endstone'a, a i nie ma teraz żadnego killofa, więc bardzo słabo. Bardzo kiepsko, ale mam firebola, który wyjątkowo w ogóle działał, więc fajnie. Oj, byczku, oj, byczku. Teraz to my możemy się pobawić, co nie? Więc teraz, moi drodzy, szybki kill-off tutaj wbija. Taki serio szybki kill-off. No i co? <clears throat> No i co, Aqua? Śmiało, wchodź na Elvisia, chodź tutaj do mnie, chodź teraz do mnie śmiało, proszę bardzo. Zobaczymy, kto ten pojedynek wygra.
Myślę, że ja go jednak wygram, wiesz? Myślę, że jednak tutaj moje szanse są lekko większe niż twoje. Tym bardziej, że wypiję sobie teraz potkę też na jumpa. Okej, no i chodź, stary. Chodź się bijemy, co? Chodź się bijemy teraz. <laughs> Haha, to było prostsze niż myślałem, co nie? To było serio prostsze niż mi się w ogóle wydawało. Mam od niego Emeralda, więc spoko. To było za łatwe, moi drodzy. Teraz żyję tylko ja i agencik. Co jest? Ja i agencik tylko żyjemy, ej. Ej, a agencik jest dość blisko mnie w sumie, bo jestem na tej wyspie. No. <laughs>